Żył raz sobie stary młynarz, jak gołąbek siwiuteńki. Miał drewniany młyn nad rzeką i domeczek miał maleńki. Raz zaniemógł ciężko młynarz i do łóżka się położył. Czas już przyszedł na staruszka, by swe kości w ziemi złożył. Więc zawołał trzech swych synów i podzielił swoje mienie.
Syn najstarszy dom wziął z sadem, kędy dźwięczy ptaszków pienie i młyn stary na pagórku, by jak ojciec meł w nim ziarno i utrzymał dom ojcowski swoją dłonią gospodarną. A syn średni dostał osła, pracowite, silne zwierzę, co ogromne wory mąki na wytrwały grzbiet swój bierze. Dobry burek zje byle co, a przy pracy mu pomoże. Będzie osioł dla młynarza z całej wioski zwozić zboże. A najmłodszy, jaśnie Boże, to prawdziwy już sierota. Nic dla niego nie zostało, prócz białego mruczka, kota.
Miau.
Kot te mądre miał wyjrzenie, jak nóż ostre miał pazurki i od dawna łowił w młynie psotne myszki, szkodne szczurki.
Weź, mój Janku, tego mruczka, niechaj on ci po mym zgonie twego ojca przypomina. Nic ci więcej dać nie mogę, bo nic nie mam do rozdania, ale zawsze, miły Janku, w miłosierdzie ufaj Boże.
To wyrzekłszy młynarz stary, zbladł po licach łza się toczy. Na swych synów spojrzał czule i na zawsze zamknął oczy. Zapłakali trzej synowie i niezmiernie się zmartwili. Umarłemu swemu ojcu piękny pogrzeb wyprawili.
Potem wszystko w domku, w młynie swoim trybem poszło dalej, bo syn starszy i syn średni znów do pracy się zebrali, a najmłodszy, biedny Janek, dziś sierota bez opieki, tak pomyślał.
Pójdę sobie szukać szczęścia w świat daleki. Nic tu w domu nie wysiedzę, może szczęście znajdę w świecie. Trzeba przecie być odważnym, przedsiębiorczym trzeba być przecie.
Więc pożegnał się z rodzeństwem, wziął na ręce swego kota i wędruje do miasteczka zamyślony jak sierota.
Słonko mocno wygrzewało, upał nie do wytrzymania, więc pod drzewem usiadł Janek i zabrał się do śniadania. Bochen chleba, kawał sera znikły prędko chwilę małą, z niewybrednej uczty owej i mruczkowi się dostało. A gdy pojadł już sierota, to zadumał się żałośnie, że się musi tułać w świecie w samej życia swego wiośnie.
Łzy pociekły mu rzęsiste, a wtem łapką ktoś go trąca. To był kotek, co przed chwilą grzał się obok w blaskach słońca. Przyszedł blisko do sieroty, znów go w nogę trącił nosem i spogląda tak rozumnie i przemawia ludzkim głosem.
Czego płaczesz, Janku miły, choć masz zdrowie, młodość, siły? Może szczęście czeka na cię i bogactwa, Janku miły? Nic się nie martw, nie narzekaj i miej zawsze w przyszłość wiarę. Tylko kup mi w miasteczku z żółtej skóry butów parę. Kup mi także worek duży, rzemykami związywany, a ja cię, drogi Janku, zaprowadzę między pany.
Zdumiał Janek na te słowa. Pierwszy słyszy, że kot gada.
Do spełnienia niezbyt trudna jego rada. Kupię buty, co mi szkodzi, kupię także worek duży. W mej wędrówce i tułactwie może mi się kot przysłuży.
Kot w butach życzy wam wesołych świąt.
I król dzieci dużo prezentów pod choinką. Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Żenia.
Miau! Miau!